Witam. Ostatnio dużym zainteresowaniem cieszył się film o potrzebie wsparcia i w związku z tym postanowiłam nagrać jeszcze kilka zdań o tym świadczeniu wspierającym i o postępowaniu przed komisją do spraw określenia potrzeby wsparcia, czyli tej punktacji. I po pierwsze, trzeba w ankiecie zaznaczyć każdą dziedzinę, w której dana osoba potrzebuje wsparcia, bo na przykład mdleje i nie może zostać sama w domu, nie gotuje, bo brak jej sprawności i koordynacji i w związku z tym może się na przykład poparzyć, gdyby coś gorącego upuściła. A następnie na komisji należy powtórzyć to wszystko z odpowiednim uzasadnieniem i odpowiedzieć na pytania członków komisji tak, aby odpowiedzi uzasadniały potrzebę wsparcia danej osoby, wsparcia w życiu codziennym, a i ewentualnie także wsparcia w podjęciu pracy zawodowej. I jeśli ktoś, bo tu były takie informacje, nie zgadza się z orzeczeniem komisji albo uważa, że dostał za mało punktów, to należy pisać odwołanie. I zachęcam Państwa do walki o swoje prawa i nie poddawania się, nie zniechęcania się łatwo. Jest takie powiedzenie, że do wytrwałych świat należy, więc trzeba być wytrwałym. Na koniec jeszcze dodam, że na zrzutka.pl założyłam zbiórkę na wsparcie mojego kanału, abym mogła go nadal prowadzić. I jeśli ktoś z Państwa może wspomóc mnie, to link do zrzutki jest w opisie pod filmem i będę wdzięczna za każde wsparcie. Mam nadzieję, że dzięki temu będę mogła komuś pomóc i zwiększę świadomość swoich praw wśród Państwa.